Cześć, witajcie przed wami Boszu w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym pokazać taki motor. Taki oto motor. <laughs> Taki motor marki Zipp. Dokładnie jest to VZ-6. Taka oto maszyna z takim ładnym, pięknym silniczkiem. Co bym chciał w tej maszynie pokazać i co bym chciał o tej maszynie powiedzieć? Powiem wam tak. Jestem zaskoczony. <laughs> No to jest Chińczyk, to jest oczywiście 125. Tu widzicie, ładna, piękna, o, z zegarami, które się ładnie resetują. Ale chciałem, że raz pokażemy. Zobaczcie, pięknie jak się resetują. Brudne są, wiecie, do tego to są takie refleksy, bo są brudne, ale no, taka oto maszynka. Taka sobie 125, no taka jak ta na przykład, nie? To też jest, znaczy to jest, no mnie też jest 125, nie? No ale to jest Łosiek. Mój jeszcze oczywiście. A to jest maszyna, która przyszła do mnie do pewnych napraw. I co w tej maszynie robiłem? No, wymieniłem tarczę z przodu na nóweczkę. Proszę bardzo, piękna nóweczka tarcza. Wymieniana była, bo było bicie, tak? Przy hamowaniu było takie jakby hamowanie pulsacyjne. I tu wam pokażę pewną rzecz, tak? Już niektórzy pewnie zauważyli. Tylko ostrość ustawię, a ile mi się uda. Tu mamy jeden wężyk, tak? A tu mamy drugi. I ktoś sobie pomyśli, no kurde, co to jest, dwa hamulce z przodu? W sensie dwie dźwignie trzeba wcisnąć? No, trochę tak, trochę nie. Ponieważ jedna dźwignia, czy tam jeden wężyk, no to jest ten hamulec tutaj, tak? Czyli ten standardowy hamulec przedni. On troszkę tu miękki jest, mi się wydaje, że już albo pompa, albo coś już powoli, powoli ma dość, no bo płyn jest, wszystko jest, albo płyn po prostu stary, nie wiem, mogę sobie wymienić jeszcze, no, nie pomyślałem o tym, no jest trudno. Ale działa, tak? On działa fajnie, hamuje, jest ok, nie? On jest dosyć miękki, ale chodzi ok. No to mamy drugą dźwignię, tak? Czyli dźwignię hamulca tylnego, który też jest hydrauliczny. I od niego, no to nie mam jak pokazać, ale na przykład tu tędy widać, o, tu sobie idzie drugi wężyk. I on sobie idzie, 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 aż tam. Tak, do przedniego hamulca. No i to jest taka ciekawostka, że wciskając tylny hamulec, delikatnie hamuje nam przód, więc jest to ciekawa opcja. Oczywiście tu ktoś to porozpinał, bo to był, wiecie, ten podnóżek tutaj. To całe było wymieniane, bo był po prostu urwany. Mamy po wypadku, zresztą widać tu po wydechu szczególnie. Gdzieś tam jest walnięty troszkę. No ale co, no to działa. I to nawet fajnie działa. <laughs> I jestem zaskoczony, no bo to jest Chińczyk, tak? Nie mówię, to była Yamaha, Kawasaki, nie wiem, Honda, KTM, cokolwiek, nie? No to jest Chińczyk. <laughs> I Chińczyk ma, kurczę, takie rozwiązanie. To jest dla mnie już troszkę zaskakujące, no bo no nie spotykałem się jeszcze z takimi rozwiązaniami w Chińczykach. Nawet tych droższych, ale starszych. Druga kwestia, już poza tym hamulcem, powiedzmy, że hamulec, no niech to nie jest jakaś tam super rzecz, tak? No jest, bo jest. Ale kurde, mamy tutaj wtrysk, tak? To jest silnik na wtrysku.
Tam jest wtryskiwacz, o, w tym miejscu tutaj jest wtryskiwacz. Tu mamy tylko przepustnicę, z drugiej strony mamy czujnik położenia przepustnicy. No i oczywiście pompa, niestety jest pompa elektroniczna, nie mechaniczna, ale to ma komputer. I to nie chiński komputer, komputer Mikuni. <laughs> Także chiński motorek z nie chińskim wtryskiem, tylko wtryskiem Mikuni, bo to jest wtrysk Mikuni. O ile się zorientowałem, pompa wtryskowa też jest Mikuni. No i cały komputer pokładowy, który tutaj jest, też jest Mikuni. I to nie jest komputer na zasadzie, że nie wiem, steruje nam tylko tam wtryskiem na zasadzie modułu, czy co, sorry, nie wtryskiem, iskrą, na zasadzie modułu. Nie, ten komputer, no przede wszystkim świeci się to właśnie ikonka, no, ten check engine. Świeci się dlatego, że dzieje się taki objaw. No dobra, jak na złość. No właśnie, zgasło. No i coś takiego się dzieje. Po odpaleniu chwilkę pochodzi i gaśnie. I w moim opinii jest to związane też z komputerem, no bo tutaj poprzeglądałem, przeczyściłem wtryski, sprawdziłem zabory, wszyściutko posprawdzałem i to wszystko wygląda na to, że jest po prostu kwestia tego komputera. I ten komputer można podpiąć pod komputer. W sensie to ECU można podpiąć pod komputer i sobie zgrać wszystko, wiecie, błędy. Tu mamy na przykład tak, tu mamy czujnik gdzieś temperatury. W tym miejscu podejrzewam, że może być on uszkodzony. Przez co ten silnik nie podaje po prostu dodatkowej dawki na zimnym silniku. Bo jak jest ciepły, wszystko chodzi luks, jest tylko zimny, wiecie, chcemy odpalić, odpali. Ładnie, pięknie, nie? Bo jest jeszcze ma napompowane paliwo i po chwilce gaśnie, jak gdyby po prostu brakowało dodatkowej dawki rozruchowej, tak? Czyli tej takiej, żeby silnik się zagrzał. No i też oczywiście sonda lambda. <clears throat> To jest tutaj ładnie, pięknie z przodu sobie jest, o. Także naprawdę, wiecie, silnik to jest zimny, nie? No dopiero wiecie, co go odpaliłem, a go wydech złapać, że on jest zimny. I tak mówię, no. No Chińczyk, nie? <laughs> To nie powiedział, że zwykły Chińczyk. I takie rzeczy. Kolejna sprawa. To jest silnik, to jest jednocylindrowiec, 125 z wałkiem wyrównoważającym. Gdzieś tu nawet chyba jest. Tak, tu jest balance inside, nie wiem, czy mi się to uda wyostrzyć, bo to jest bardzo blisko. Jeszcze światło tutaj świeci, o, coś tam widać, tak? Czyli on ma wałek wyrównoważający. Przez co, szczerze wam powiem, jest to pierwszy Chińczyk, którym jeździłem i który nie ma wibracji. <laughs> Autentycznie, to jest... Znaczy, no nie ma, no ma tam drobne, nie? Byśmy pod szklankę postawili, będzie drgać, tak? Ale to są wibracje pokroju, nie wiem, 600 czterocylindrowej czy dwucylindrowego silnika. No też jestem w szoku.
Że taki kurde chiński motorek i ma taki wałek, który no naprawdę to jest cud poezji. No Chińczyk, mój tandem Chińczyk, na przykład Łosiek, no tu są wibracje, tak? W moim Jeepiku, który sobie tam stoi, w mojej Habajuzie, to sobie tam na polu stoi, o. Też są wibracje, w szczególności przy wyższych obrotach. Tutaj możemy śmiało wykręcać, wiecie, do czerwonego pola, tak? Tu 9,5 tysiąca ma odcięcie i tam nie ma wibracji. Tak naprawdę, jak na Chińczyka to... No szok, no sama jakość, zobaczcie, tu mamy jakieś tam hamulcowe, co to jest, jakiś tam LBN, tak? To też nie jest jakaś tam totalna chińszczyzna, tylko też już jest jakaś marka. Sam przełącznik lewy, identyczny, dosłownie identyczny, <laughs> widziałem w Kawasaki, nowym Z1000. Identyczny przełącznik, dosłownie to samusieńko, tak samo chodzący, tak samo tutaj z wszystkim, nie? Także, no sama jakość pasowania, patrzcie, pasowanie plastików, no nie wiem, spróbuję to jakoś wyostrzyć, ale no jest ładne, to jest ładne. No tu na przykład odstaje, bo jest coś urwane. Cały ten zaczas tam. Sobie mógłbym to troszkę podprostować, tak? Ale no ale powiedzmy, że to jest urwane, tego na to nie patrzymy, tak? Tu spasowanie, to jest wszystko ściągane, tak? To jest plastik ściągany, który sam go ściągałem, musiałem to rozebrać. To jest wszystko fajnie spasowane. Tu tak samo plastiki, no wszystko jest, no siedzenie jedynie coś to powoli, nie wiem, jakieś kura zjadła albo <laughs> nie wiem co. No, może przyostrzymy bardziej, o. Ale no, jak na maszynkę, którą jak widziałem chyba nową, czy już chyba używane to były tam około 6000, niecałe 6000, albo to nowe były, już nawet nie wiem. Za taką kwotę, taka fajna maszyna, kurczę. Aż mam ochotę swojego Habajuza sprzedać <laughs> i przesiąść się na coś takiego, bo fajne to jest, no naprawdę jest to fajna maszyna. Oczywiście tu już w standardzie mamy światła LEDowe. Główne światło no to jest H4, która też sobie, wiecie, coś tam świeci. No nie jechałem w nocy, jedni gdzieś tam na internetach twierdzą, że te światła są takie sobie. No, są jakie są, tak? Mamy dzienne LEDowe, które sobie tutaj świecą i to jest, myślę, już spoko całkiem. No i fajne zegary, fajny w ogóle wygląd, nie? To tak, no ciężko mi to pokazać, bo to jest ciasno w garażu, a nie chcę gdzieś tam na pole wychodzić. Ale no zaskoczony jestem osobiście. Jak fajna to jest maszyna i jak dużo rozwiązań jest, czy elementów, które nie są chińskie, nie? No bo no spodziewamy się po chińskim jakimś zipie, że to będzie, wiecie, totalny Chińczyk i wiecie, no co, no wszystko będzie byle jakie, tak? A tu jakościowo naprawdę jest sztos, tak? Przede wszystkim tarcza z tyłu, to już nie jest jakiś tam bęben, tylko tarcza i to taka elegancka. Napęd też jest fajnie na gumach zrobiony, elegancki, kurczę, no. Morki niby coś tam chyba gazowe. Chyba tak, nie wiem. Popatrzę sobie tu od spodu, bo nawet nie widzę, co tu jest. Czy to jest do nabijania? To jest jakaś śruba regulacyjna. Chyba, nie wiem, nie widzę, po prostu, wiecie, od spodu nie jestem w stanie jakby zajrzeć. Musiałbym się położyć <laughs> pod motorem. No ale jakieś tam widzę amorki, coś chyba troszkę lepsze. Prowadzi, właśnie, to jak się prowadzi, to też jest naprawdę kozak w porównaniu do mojej Habajuzy. No moja Habajuza sobie pływa po zakrętach. A to naprawdę siedzi sztywno, ja bym siedział na jakiejś RC, na jakimś KTM-ie.
Nie wiem, NSRC, CBRC, czymkolwiek. Na jakimkolwiek markowym motorku. Także no z jazdy chciałbym wam jakieś motovloga też jeszcze nagrać, no niestety moja kamera, no to w tej chwili nagrywam aparatem, Canonem. A moja kamerka niestety sportowa, no jest dead. No, zobaczmy sobie jeszcze raz, tylko to przeostrzymy. Spróbuję trochę nagrzać. I zobaczycie, jak się na obroty fajnie wkręca. A jedna rzecz, jakiej mi brakuje, to jakiegoś wskaźnika, no właśnie, poziomu temperatury silnika, tak? No bo nie ma czegoś takiego, nie ma żadnej kontrolki, nie ma nic. No, a skoro jest czujnik, no to mogłoby być. No ale nie ma. Dobra, ja go rozgrzeję i zobaczycie, jak to fajnie odcina. A, tak jeszcze z innej beczki. Tu mam całkiem fajny sprzęt Virago 535. Naprawdę wybajerowane jest, wiecie, tu jest jakieś odciśnienie powietrza, takie szmery bajery. Ale ciekawa usterka tutaj jest, której jeszcze nie zdiagnozowałem do końca. Bo przejrzałem wszystko i ciekaw jestem, co finalnie z tego wyjdzie. Oczywiście to są kieliszki, <laughs> tu jest, wiecie, małpeczka, tu jest flaszeczka, znaczy co? <laughs> Także ten no. Ale fajna maszyna, patrzcie, jest blach zlotowych, kurczę, też jest fajny, fajny sprzęcior. I tu jest właśnie wyciągnięty już moduł cały sterujący, no bo to jest problem z odpalaniem. Pierdnie, pierdnie, ale nie odpali. Zawory sprawdzane, gaźniki sprawdzane, tam magneto, zresztą to jest odkręcone wszystko jeszcze. <clears throat> Wiecie, to jest odkręcone, o. Żeby nie było. No widać, nie widać. O, to jest po prostu dekiel jest cały popuszczony, nie będę go ściągał, bo tam nie chcę kabli poruszać. Także całe, wiecie, tam jest sprawdzone, impulsator, oporność, wszystko się zgadza. Zresztą iskra jest, nie? Także trochę w sumie niepotrzebnie na to zaglądałem. Ustawianie zapłonu też jest wszystko zgodne, w sensie patrząc na znaki na magnecie, tak? I wychył tłoka. No to mi chodzi, bo no, zapłonu nie mam jak spalić, bo nie mam niestety jeszcze lampy tej błyskowej takiej, kurczę, wypadło mi to z głowy. Żeby, wiecie, spalić zapłon, czy się zgadza. No ale będę chciał podmienić właśnie ten moduł, no bo niestety 5 stówek kosztuje, więc tam znajomego będę ogarniać do tego. <laughs> Mam nadzieję, że się zgodzi, żeby podmienić. Ale mówię, maszyna jest tak wybajerowana, że naprawdę tu jest, kurczę, radyjko eleganckie, tu zegarek, to jakieś tam ciśnienie chyba. Nie, termometr, sorry, to jest termometr tutaj, o, a, ciężko to mi wyostrzyć. No ale ja mówię, <clears throat> czujnik ciśnienia w kołach, nie? To są takie szmiery bajery fajne.
O, tu można znaleźć, o, taki końcówek. No, jakieś lampy dodatkowe, no. Te LEDy, wiecie, tutaj one też bardzo fajnie świecą. No wybajerowana maszyna. A, tu stoi mój torosik. Też muszę go trochę pogrzebać, bo ostatnio żeśmy na rybach ze znajomym byli i tak hamulec wcisnął, że coś zepsuł. <laughs> No i muszę to poprawić gdzieś na dniach. <laughs> No, ale to torosek. Nie ma kluczyka, bo on fajnie nawet odpala. No jeszcze widzicie, tu maszyn jest do grzebania trochę. No to sobie choćby ośka leży, składa. <laughs> No dobra, zobaczymy, jak to fajnie teraz na obroty wchodzi. O, już cieplutki. Oczywiście ja mu obroty podciągnąłem, on powinien mieć troszkę niższe. No ale żeby to w miarę chodziło, to pięknie chodzi, prawda? <laughs> I tak mówię, tu wielkich wibracji nie ma. Zresztą włożmy aparat, o! Może będzie czuć te wibracje. No. I tak to sobie bardzo fajnie. Bardzo fajnie chodzi. No. <laughs> To się tu wydech stuka. Już się nagrzał fest. <laughs> No dobra, myślę, że kończę ten materiał. Chciałem po prostu wam taką maszynę pokazać. No mówię, chciałbym nagrać coś z jazdy, wam wtedy coś więcej opowiedzieć, ale no mówię, no kamerka niestety odmawia posłuszeństwa, plus nie mam w ogóle uchwytu do niej i tak dalej, no. Ale chciałem się podzielić taką, no chińską maszyną, którą sam jestem zaskoczony, nie? No bo Chińczyki, no to takie mówię, są, bo są. No jak się o to dba, to to chodzi, jeździ, jakoś tam, wiecie, wibracje, ma nie wibracje, takie rzeczy, a to jest naprawdę, no jakbym siadł na markowego sprzęta, tak? Nie czuję kompletnie różnicy między chińskim sprzętem, tym oczywiście, nie? Tym Zippem, a jakimś, kurde, nie wiem, Hondą czy KTM-em czy czymś takim, nie? <laughs> Także no. Dobra, na razie, elo, yo! I do następnych materiałów gdzieś tam kiedyś, za rok albo dwa. <laughs>